Halo. Kluska, gdzie idziesz? Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Skie, dzisiaj w kuchni, jak widzicie. Yy, postanowiłem wam nagrać kolejnego vloga, bo pytaliście się, nawet Kuba napisał, Jakub ostatnio napisał, dlaczego przez dwa dni nie było vloga, bo nie miałem czasu, naprawdę nie miałem czasu, jestem zarąbany ostatnio pracą yy, i też mało czasu mam na nagrywanie czegokolwiek. Ale nie przedłużamy, moi drodzy, jedziemy z tematem, bo prosiliście o to, żeby czytać kolejne pytania, więc zaczniemy od Vladiego, bo Vladi napisał komentarz, więc postanowiłem to przeczytać, więc yy, czytając niektóre pytania mam wrażenie, że Skie powinien podać dokładny adres, kod do bramy, o ile jest, i pokój dla gości specjalny otworzyć. <laughs> Tak to jest mniej więcej. Ja zdaję sobie sprawę, że tych pytań dosyć sporo. Yy, wiadomo, też nie, na niektóre pytania pewnie będę, nie będę odpowiadał, ponieważ są zbyt prywatne, albo wiadomo, też nie chcę tam yy, w niektóre rzeczy wnikać. I jeszcze właśnie pytanie od Vladiego, ile najszybciej jechałbyś swoim bądź cudzym autem? A propos jazdy samochodem. Jak większość z was wie, z was wie, prawo jazdy mam teraz łącznie, myślę, że około dwunastu albo trzynastu lat, mniej więcej. Gdy zdałem prawo jazdy, tata kupił mi auto, tylko to było jakieś tanie auto, bo że tak powiem, nikt pieniędzmi nie grzeszy większymi, więc to auto było tanie. Dostałem jako pierwsze auto Opla... Opla, nie, o, Opla Astrę F-kę, Opla Astrę F trzydrzwiową w kolorze butelkowej zieleni, taka ciemna zieleń była ogólnie.
Astrę.
Dostałem to, tą pędzichę z silnikiem jeden sześć, benzyna, gaz i z tego co pamiętam, to auto było chyba sześćdziesięciokonne, jeżeli, jeżeli, jeżeli dobrze pamiętam. Tym autem maksymalnie jechałem chyba sto czterdzieści, tak mniej więcej. Później wyprowadziliśmy się do, to, do Gliwic, ponieważ to auto też zostało rozbite, ta, ta, ta Astra została rozbita przez mojego brata, Dwukrotnie zresztą. Zrobił to dosyć skutecznie. Za pierwszym razem koleś wjechał mu w tył i rozwalił cały tył auta. Wyklepane, zrobione i chyba dwa miesiące później Karol jechał, mój brat jechał i z naprzeciwka jechała Corsa, koleś zasnął i trafił go czołowo. Wyskoczyły, wyskoczyły cztery szyby, wypękły, urwały się dwa koła, wyskoczył silnik, także auto do kasacji. Bratu się nic nie stało, nawet się nie zadrapał skubany. Ale wracając do tematu, później wyjeżdżaliśmy do Gliwic i rok po przyjechaniu do Gliwic, chyba rok mniej więcej, kupiliśmy właśnie Stilaka. Kupiliśmy Fiata Stilo. Jeżeli dobrze pamiętam, kosztował niecałe osiem tysięcy złotych. Dosyć tanie auto, ale to jest też dwa tysiące drugi rocznik, więc nie ma co się dziwić, że to auto było dosyć tanie. I służyło bardzo dobrze, nie powiem, że nie, ponieważ myśmy założyli do niego gaz sekwencyjny, yy, chyba dwa i pół tysiąca kosztował ten gaz mniej więcej. I auto służyło bardzo fajnie, wiadomo, spra- sprawy eksploatacyjne, jakaś wymiana klocków czy coś w tym stylu i nic się więcej nie działo. I pewnej, yy, pewnego dnia jakoś ciepło było, z tego co pamiętam.
Było ciepło. Jechaliśmy do Energylandii i wracając z Energylandii, w ogóle miejsce świetne, polecam bardzo serdecznie. Wracając z Energylandii rozpędziłem się do dwustu tym autem. I co się okazało? Przy dwustu na godzinę zapchała się odma, wywaliło olej bagnetem i zatarłem silnik. I wyobraźcie sobie, że naprawa silnika, znaczy naprawa, wymiana silnika w mojej wersji to był koszt cztery i pół tysiąca złotych, czyli ponad połowa auta. Dlaczego? Ponieważ ja mam silnik jeden osiem. W tamtym momencie, gdy ten silnik padł, te silniki były praktycznie niedostępne. To była jedyna aukcja na Allegro, żeby kupić ten silnik i silnik kosztował prawie trzy tysiące złotych za sam silnik. I od tego momentu raczej szybciej nie jeździłem. Natomiast swoim autem dwieście, natomiast cudzym autem pamiętam, że jak mieszka-, mieszkałem w Holandii jeszcze, jak pracowałem w Holandii, to jechaliśmy kiedyś do Holandii Skodą Superb z silnikiem chyba stukonnym, czy coś koło tego. I wiem, że nasz kierowca rozpędził się chyba do dwustu trzydziestu. To było takie maksymalne, jakie jechałem. Więcej nie jechałem. Ja z reguły szanuję swoje życie i myślę, że pięćdziesiąt na godzinę to jest maksymalne, jakie teraz jeżdżę. <laughs> Nie, żartuję oczywiście, ale szybko nie jeżdżę. Tak, myślę, że średnio około stu trzydziestu maksymalnie. Więcej raczej nie, nie, nie jeż-, nie jeżdżę. Pytanko od Jan Ceglarz. Czy planujesz jakieś wyjazdy? Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Nawet tam się delikatnie krystalizują jakieś tam już plany na przyszłość, na ten rok, więc pewnie jakieś wyjazdy się będą pojawiały. Czy to będą y, krótsze, dłuższe, czy będzie z tego film? Tego jeszcze nie wiem. Czekam póki co na informacje, y, jakie mamy, że tak powiem, jakie mamy opcje. Y, patrzę właśnie na pytania. Y, Krzyś Lis, czy dostajesz pieniądze za stare filmy sprzed dwóch, trzech lat? Jakieś tam pieniądze z tego są, ale to są... Wy mylicie pojęcia. To, co, co ja zarabiam na YouTubie, na odcinkach, na filmach, to są groszowe sprawy. Ja zarabiam na odcinku cztery złote, może pięć złotych, może nawet mniej czasami. Ostatnio przez kilka dni właśnie były słabe wyniki, więc to są pewnie jeszcze gorsze te, te kwoty. Więc yy, jakieś tam grosze z tego wpadają, natomiast to są raczej grosze, a nie, yy, nie jakieś fajne sta-, fajne mm, kwoty. Mateusz S. Pokażesz swoje stanowisko. Mateuszu, pokazywałem kilkukrotnie moje stanowisko, natomiast w tym momencie ono jest dalej w przygotowaniu, ponieważ ostatnio zmieniłem blat do biurka. Teraz mam znacznie większy blat, bo wcześniej miałem chyba pięćdziesiąt na sto dziesięć, a teraz mam osiemdziesiąt na sto pięćdziesiąt pięć chyba. Więc mam znacznie większy blat, inne ułożenie. Jak tylko skończę ogarniać kablologię, to prawdopodobnie wstawię na y, społeczność albo na Discorda zdjęcie same, same, samego, samego stanowiska. Yy, Bakunio, czy będą jakieś vlogi z innych części miasta, jakieś zabytki, że zdrówka tobie, Justynie. Dziękuję, Bakunio. Czy będą? Nie wiem, na razie się rozkręcamy z tym. Ogólnie póki co mam frajdę, mam zajawkę na te vlogi, więc prawdopodobnie takie coś się pojawi. Natomiast kiedy? Tego jeszcze nie wiem. Pamiętajcie o tym, moi drodzy, że w maju, dostanę chciałem powiedzieć, w maju urodzi mi się dziecko, więc z tymi wyjściami może być też gorzej. Natomiast planuję na pewno gdzieś tam, powiedzmy, wychodzić na spacery, więc może coś się pojawi. Nie, nie mówię, że nie.
Yy, Anabella. Yy, znowu dwa pytania. Pierwsze, kiedy zdałeś prawo jazdy? Tak jak mówiłem, myślę, że to było gdzieś około trzynastu lat temu. dwanaście trzynaście lat temu, tak mi się wydaje. Yy, drugie pytanko, jakie filmy oglądasz na YouTubie? Ja z reguły oglądam kanały zagraniczne. Yy, oglądam... Jak on się nazywa? Amphibious coś tam. Koleś nagrywa Rimworlda. Część z was pewnie kojarzy grę. Ja uwielbiam tą grę, a szczególnie, że typ jest takim w ogóle socjopatą, że masakra. On tak świetnie opowiada o tym, co robi, jak zabija tych kolonistów, albo w ogóle jak się ogólnie nimi, nad nimi znęca. I ja po prostu uwielbiam go, więc ja oglądam z reguły kanały anglojęzyczne. Polskich Staszka, bo teraz ma serię z, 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 z Korle razem ma serię, więc to oglądamy sobie z Justyną, z Justyną, z Justyną łącznie. Natomiast chyba nikogo innego póki co nie oglądam. Yy, pytanko od Mikołaja Ławickiego. Jakim autem jeździsz aktualnie? Fiat Stilo, dwa tysiące drugi rocznik, yy, silnik jeden osiem, sto trzydzieści trzy konie, benzyna i yy, L P G, czyli lepszy, lepszy power gamoniu. Tak to wygląda. Mam pytanie, mieszkasz w kamienicy czy w bloku? Czy nie w kamienicy? <laughs> Kacperro Oficjal, mieszkam w bloku, na trzecim piętrze, bez kurde windy. Najgorszy dramat życia, naprawdę. Uwierzcie mi, jak się będzie miało dziecko i będzie trzeba zła- złazić z wózkiem. Największy dramat. Eee, Pchi Full dziesięć. Jak będziesz miał zmieniać komputer, to na jaki? Prawdopodobnie na czarny. Taki jest plan. Nie, nie planuję. Nie planuję zmieniać komputera, yy, ponieważ moja jednostka w tym momencie jest wystarczająca dla mnie oczywiście. Yy, jeżeli będę dalej streamował, nagrywał w, w gry, które nagrywam obecnie, myślę, że nie potrzebuję póki co lepszego kompa, aczkolwiek gdybym kiedyś skończył z YouTube'em, to na pewno to będzie lap-, laptop gamingowy. To nie będzie jednostka centralna, jednostka główna, tylko to będzie laptop gamingowy pokroju tego, co ma teraz Justyna. Justyna ma jakiegoś laptopa, nie, nie powiem wam, M S I chyba to jest. Nie, co to jest?
Asus R O G.
To, właśnie, Asus R O G i on ma szesnaście giga ramu, R T X dwa tysiące sześćdziesiąt yy, i siódemkę dziewięć tysięcy coś. Fajny ogólnie laptop. Jedyny mankament, znaczy i ma matrycę sto czterdzieści cztery herce, jedyny mankament jest taki, że nie ma klawiatury numerycznej. Zagapiłem się, kupiłem, kupiłem złego, niestety. Ale ogólnie laptop sam sobie jest mega, chyba że odpali wentylatory. Wtedy kurde śmigłowiec, naprawdę. Wtedy jest mega śmigłowiec. Gdzieś tu było pytanko, czekajcie, bo gdzieś mi się właśnie rzuciło, rzuciło pytanko. Kiedy skończę się kłócić z Pawłem, bo to nie jest śmieszne. Chyba dla ciebie. Ja się dalej śmieję. I było jeszcze pytanko, dzisiaj nawet zadane, bo wstawiałem dzisiaj jakiś post na społeczność. Czekajcie, sobie tylko rzucę okiem, bo nie chciałbym wam przekłamać. Cofnij, cofnij, cofnij. Wyśle, wyświetl więcej. I tutaj było pytanko... Yy, Boże, gdzie to jest to pytanie?
Nie wiem, czy znajdę. O, właśnie mam. Alex Gracz F S dziewiętnaście. No ja mam pytanie. Czy kłócisz się z Pawłem, aby była beka na odcinkach, czy się nie lubicie? Odpowiedz szczerze, bo ja nie rozumiem tego. Nienawidzę drania. Nie żartuję oczywiście, nie bierzcie tego poważnie. My z Pawłem się bardzo lubimy, piszemy do siebie często, przeważnie ja piszę zdanie, Paweł odpisuje całą rozprawką, jak kobieta, normalne. Natomiast lubimy się bardzo, odwiedzamy się co jakiś czas, nagrywamy, bo lubimy. Wiadomo, Paweł jest pełnym youtuberem, ja jestem tylko jakimś tam małym, małą namiastką twórcy, więc nagryw- ale nagrywamy wspólnie i lubimy to co, to, co robimy, więc myślę, że będziemy chcieli to kontynuować jak najdłużej się uda. I myślę, że na ten moment wystarczy. Mamy prawie dziesięć minut, także dzięki, dzięki za uwagę, moi drodzy. Jeżeli macie pytanka, kolejne piszcie oczywiście pod spodem w komentarzu. Mile widziane też łapki w górę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się na razie i cześć.